Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z uzdrowicielem, z Krzysztofem Malengowskim. Witam Ciebie, Krzysztofie.
Witam Ciebie i witam Państwa nas słuchających.
Dzisiaj przygotowałeś równie ciekawy temat, co zwykle, a będzie on na temat...
Legendy starożytności.
Okay. Od czego, od czego warto zacząć? Oddaję Tobie głos.
Warto zacząć od, od naszej przeszłości. Rozpocznę teraz, wszystkim może Państwa zaskoczę. Powiem na temat planety Mars. Martwej obecnie planety Mars. O Marsie ostatnio bardzo dużo się mówi, ale też słyszymy w pewnych legendach właśnie starożytnych naszych przodków, że na Marsie istniały cywilizacje, które później doszło między nimi, powiem tak nieładnie, do walki. To, że coś na ten temat wiemy, to zawdzięczamy naszym przodkom, starożytnym przodkom, którzy opisywali w sensie ustnym, przekazywali, że coś takiego miało miejsce. Chciałbym tylko powiedzieć, że Mars pojawił się w Układzie Słonecznym trochę wcześniej niż Ziemia. Po Marsie tak gdzieś sto milionów lat pojawiła się dopiero planeta Ziemia. Mars zostawił po sobie liczne ślady walki. Dzięki lądownikom, które pojawiają się tutaj na Marsie, bo oficjalnie jeszcze stopa ludzka tam nie zawitała, dowiadujemy się, że jest tam woda do dzisiaj, tak? Najpierw mówili, że nie ma wody, teraz jest woda. Są liczne ślady właśnie nawet broni jądrowej, to zabrzmi trochę nietypowo jak na tą planetę, ale planeta Mars ma dużo w sobie zagadków, tak jak planeta Ziemia. Prawdopodobnie jak doszło do walki tych dwóch różnych cywilizacji na, na planecie Mars, inne planety bardzo ucierpiały, bo prawdopodobnie koło planety Mars była, były też inne planety, mniejsze, które znikły w wyniku tych walk. Mars zostawił po sobie pewne piramidy, takie same jak są na Ziemi. Zostawił, y, y, są ślady krzyża, to jest dziwne, pomniki Buddy. To wszystko, co dzisiaj możemy znaleźć na naszej planecie, którą nazywamy Ziemię, Mars też tutaj ma wiele rzeczy podobnych. Oczywiście Mars jest trochę mniejszy od Ziemi.
Jak donoszą pewne legendy mówiące o tym, że Ziemia, która uformowała się gdzieś sto milionów lat przed pojawieniem się Marsa, była bardzo gładka. Najpierw były wiatry, potem pojawił się tlen, tlen, który czerpiemy z roślin. I pojawiły się mikroby. Mikroby, które zapoczątkowały w pewnym sensie życie na planecie zwanej Ziemia. Jak mówią starożytne legendy, prawdopodobnie byliśmy najpierw rybą, a dowodem na tym, że byliśmy rybą, są to, że <clears throat> do dzisiaj czasem rodzą się dzieci łuskowate, które mają taką łuskowatą skórę. Później byliśmy gadem, gdzie dowodem na tym są to, że do dzisiaj rodzą się dzieci z ogonami, tak, które trzeba operacyjnie operować, więc te legendy, które mówią o tym, o naszej przeszłości, można by powiedzieć, że mają częściowo, są zbliżone do prawdy. Tak samo mówi się o tym, że sześćdziesiąt pięć milionów lat temu wyginęły dinozaury, a okazało się, że nie wszystkie wyginęły. Okazało się, że stopa ludzka towarzyszyła w tym czasie dinozaurom. Prawdą jest, że w tych czasach, tych właśnie jak były dinozaury, yy, tlenu w atmosferze było gdzieś pięćdziesiąt procent, a dzisiaj mamy obecnie dwadzieścia jeden procent. A mówię to dlatego, że podniesienie wysokości tlenu powodowało to, że te zwierzęta były bardzo wysokie. A dzisiaj potomkowie dinozaurów, jeśli można by użyć takiego słowa, mamy dzisiaj dwadzieścia jeden procent. To spowodowało zmniejszenie tych okazów. Wiele jest bardzo tajemnic tutaj odnośnie i legend mówiących o tym, jak powstawały cywilizacje. czterysta pięćdziesiąt tysięcy lat temu wylądowała tutaj u nas bardzo ciekawa cywilizacja Anunnaki. Anunnaki to byli przedstawiciele obcej cywilizacji, którzy przybyli do nas z innej planety niż Mars. Przybyli dlatego, że poszukiwali złota, a na planecie Ziemia było to złoto, które dawało im nadzieję, żeby naprawić ich atmosferę. Ale w związku z tym, że uciążliwość poszukiwania złota na planecie Ziemia było bardzo ciężko, więc postanowili i szukali tak zwanych, dzisiaj mówiąc naszym językiem, robotników. I tymi robotnikami byli Homo sapiens, człowiek współczesny.
O dziwo, pięćdziesiąt tysięcy lat temu coś się zmieniło w naszym D N A. Zaczęliśmy bardziej tutaj rozumieć, kojarzyć, zaczęliśmy mówić. Coś się zmieniło, prawdopodobnie ktoś nam zmienił D N A. Chciałem przypomnieć, że obecnie znamy tylko pięć procent D N A, które umożliwia nam sklonowanie człowieka i innych zwierząt, a gdzie dziewięćdziesiąt pięć procent, które tworzy pewną tajemnicę. Te wszystkie ciekawostki znajdujemy u też dzisiejszych jeszcze różnych plemion tutaj y, afrykańskich, którzy poprzez bębny, poprzez grzechotki, poprzez tańce, poprzez spożywanie różnych ziół, nam mało co znanych, kontaktują się z bogami, bo takich nasi przodkowie nazywali. A to nie byli bogowie, mówiąc dzisiejszym naszym językiem, ale to byli, była to cywilizacja obca, która nam właśnie chciała pomagać. W wielu przypadkach nam pomagała. Wspomnę tu o historii ludzi ptaków, ludzi ze głowami różnych odmian ptaków, które zawsze nas uprzedzały o wszelkiej katastrofie. Katastrofie, która na przykład ma na myśli różne wichury, powodzie, wybuchy różnych wulkanów, wtedy y, przedstawiciele, ludzie, ptaki to uprzedzali nas i wtedy nasi przodkowie chowali się w różnych jaskiniach. Dowodem na tym są wszelkie rodzaje rysunki w tych jaskiniach, które dzisiaj zostały, gdzie przedstawiają właśnie ludzi, ludzi ptaków. W starożytnym Egipcie możemy znaleźć bardzo ciekawostki z ramienia medycyny. Prawdopodobnie obce cywilizacje przekazały nam wszelką wiedzę medyczną. Proszę sobie wyobrazić, że starożytni Egipcjanie umieli wykonywać słynne operacje trepanacji czaszki, umieli wycinać guzy, umieli robić y, operacje na otwartym sercu. A to, co najdziwniejsze, mówiąc dzisiejszym naszym językiem, stosowali protezy. Czyli dochodziło w starożytności do częstych walk. I w wyniku tych walk y, żołnierze często mieli zgniecione, że tak powiem, ramienia i ręce, więc wykorzystywali srebrne, powtarzam, srebrne y, ramiona, czyli mówiąc dzisiaj odpowiednikiem naszych protez. Te wszystkie nowinki, te wszystko to, co mówią różne legendy, do, do, przedostało się do dzisiejszych czasów i są w pewnym sensie zapisane w różnych y, starożytnych cywilizacjach, mówiące o tym, jaka była nasza przeszłość, bo nasza przeszłość, mili Państwo, ma wpływ na naszą przyszłość.
I starożytni tutaj odegrali ogromną rolę. Z ramienia wszelka filozofia, kultura opiera się na starożytności. I dlatego też my od dzisiaj, dzisiaj można powiedzieć, bardzo często korzystamy z tej wiedzy, nieświadomie, nie, nie wiedząc, że to zawdzięczamy wszystko starożytnym. I tak mówią o tym legendy, o tym, o naszych możliwościach. Zresztą nasze możliwości są coraz większe, zdobywamy coraz większą wiedzę. Chciałem powiedzieć jeszcze, że na początku dwudziestego wieku pan Tesla, yy, uważa się jego za twórcę prądu zmiennego, Edison za prądu stałego. Panowie ci rywalizowali, a mówię o Tesli dlatego, że czerpał wiedzę ze różnych legend starożytnych. On to e, znał jedenaście języków prawdopodobnie. On wynalazł siedemset, miał prawdopodobnie różnych ciekawych tutaj nowinek, które do dzisiaj stosujemy. Czy jego pomysłem w przyszłości miał być pociąg elektryczny, to jemu zawdzięczamy. On to skupiał się prawdopodobnie mocno na elektryczności. Uważał, że, że potrafi poprzez tutaj wytworzenie pewnych prądów spowodować, że samoloty na przykład lecące z odległości czterystu kilometrów mo- mogą pospadać. Jego pomysły były dosyć poważnie brane tutaj przez rząd amerykański do tego stopnia, że nawet chcieli, chcieli mu dać Nagrodę Nobla. Niestety pan Tesla dostał zawału w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Wszystkie jego zapiski i nowinki, ciekawostki zostały zabrane przez F B I. A mówię to dlatego, że w dalszym ciągu, pomimo że mamy dwudziesty pierwszy wiek, mili Państwo, bardzo często korzystamy z wszelkich nowinek, odkrywamy niejako na nowo to wszystko, co przekazują nam nasi przodkowie. A to odnajdujemy poprzez spotkania, poprzez zdobywania nowych jaskiń, grot, które dopiero na nowo odkrywamy. I tam można też zauważyć, że na przykład w starożytnym Egipcie można znaleźć rysunki, które przedstawiają nam mm, gniazdko prądowe, przedstawiają nam prąd, że w tym czasie mogli znać starożytni Egipcjanie prąd, co dopiero Tesla odkrył w dwudziestym wieku. Owszem, opieram się głównie trochę na legendach i na tym, co właśnie naukowcy znaleźli. To właśnie ten temat właśnie chciałem dzisiaj Państwu przedstawić i zainteresować wszystkich tych, co często się pytają, kim jesteśmy, co my to robimy, a wszystko moim zdaniem ma sens. Sens ma na pewno dobro, które zawsze nam towarzyszyło od początku powstania ludzkości.
Krzysztofie, tak przygotowałeś się już kolejny w zasadzie taki odcinek poświęcony historii, spojrzenia wstecz. Widać, że jesteś pasjonatem też tego tematu. Zastanawiam się, czy sam jako uzdrowiciel czerpiesz też wiedzę z tamtego obszaru, jako, jako ty, jako Krzysztof Malengowski.
Tak, cierpię, masz rację i to mocno czerpię. Można by powiedzieć, że pięćdziesiąt procent mojej wiedzy to czerpię stamtąd. Inne tutaj, inną wiedzę czerpię poprzez ciekawe spotkania, bo często pozwalam sobie na kontakt z innymi uzdrowicielami, którzy też są ciekawi wielu tutaj tematów. Jest też między nami wymiana. Spodziewam się bardzo ciekawych, ciekawych gości tutaj z Holandii. Także zobaczymy, jak tutaj to wszystko się rozwinie, ale w ogóle to starożytność, właśnie tamte przeszłość nas bardzo, bardzo mnie interesuje i, i czerpię stamtąd wszelką wiedzę, którą staram się wprowadzić w czyn, w życie obecne.
Jasne. Nie udało się spotkać w styczniu, bo było zaplanowany twój przyjazd do Wrocławia, spotkanie w studiu V T V, ale mam nadzieję, że, znaczy jestem przekonany, że coś się odwlecze, to nie uciecze i pewnie w najbliższym czasie uda się spotkać już na żywo.
Tak?
Nie było ciebie u nas dwa lata? Więcej? Dłużej chyba.
Tak, chyba dłużej, dłużej.
Dłużej.
Tak.
E, głównie to przez jednak mimo wszystko też twój stan zdrowia. Jak obecnie wygląda e, sytuacja mm, no, z poruszaniem się, bo, bo wiemy, że uległeś wypadkowi parę lat temu, coś co na długie miesiące unieruchomiło cię w domu. Jak to wygląda obecnie?
I na, i na, i na tą chwilę, jak widać, umysłowo jestem w porządku. Już staram się chodzić bez kul po domu, po domu, czyli już dochodzę trochę ciężko to idzie, długo to idzie, ale staram się, żeby swój stan zdrowia doprowadzić. A dlaczego? Dlatego, że mam taką silną potrzebę, nie dla siebie to robię, ale też robię dla innych, bo uważam, że może będę trochę zarozumiały, że moja wiedza mogłaby się bardzo przydać troszeczkę tym wszystkim, którzy dzisiaj albo krzyczą z bólu, albo szukają tej nadziei, bo dużo słyszymy o tym, że coraz więcej ludzi choruje, zwłaszcza raki, przerzuty. To nie znaczy, że jestem super lekarstwem, ale u mnie jest szansa. Ta szansa, którą jest w postaci nadziei, bo często tej nadziei szukamy, a najważniejsza w życiu jest miłość. Bez miłości nie ma nadziei.
I nie ma sensu życia, bo ta miłość powoduje, że potrafimy zdrowić. Staram się przekazywać wiedzę w taki sposób, żeby była bardziej zrozumiała, nie w sposób naukowy, normalnym językiem mówię, a liczne tutaj komentarze, tutaj, które dostaję od Państwa, jest tego najlepszym dowodem, że potrafię pomóc, może nie we wszystkich przypadkach, ale w większości mi się udaje, zwłaszcza tam, gdzie jest rak, zwłaszcza tam, gdzie są przerzuty, gdzie nie ma już żadnych szans, a jednak walczymy do końca, mili Państwo, trzeba walczyć, nie wolno się poddawać, nawet jak są najgorsze wyniki lekarskie, walczymy, walczymy do końca. I staram się pomóc.
Dużo osób, dużo osób, Krzysztofie, aktualnie zgłasza się do ciebie właśnie w takich przypadkach dosyć trudnych, no bo wiemy, że nie pobierasz żadnych opłat od osób.
Tak, w dalszym ciągu nie pobieram, mam swoje zasady, bo ktoś mi mówił ostatnio, Panie Krzysztofie, mógłby Pan być bogaty? A mógłbym być, ale to, że mam emeryturę, to mi wystarcza. Dosyć często ludzie do mnie dzwonią z różnymi tutaj problemami, bo dla mnie w dalszym ciągu jest problem przede wszystkim zdrowie, mili Państwo. Drugie, y, mieszkanie mam, żeby poczuć się bezpiecznie, żebym umiał, potrafił za, zapłacić prąd, gaz, mieszkanie. To są silne podstawy. I czasem się trochę dziwię ludzkim innym problemom, że dla innych problem jest, że biblioteka jest zamknięta i do mnie dzwonią. Powiem tak humorystycznie, tak. Ludzie są dzisiaj różni. Proszę się mi nie dziwić, że się uśmiecham, bo jak ja słyszę takie problemy, zamknięta biblioteka czy y, złamany paznokieć, to co mają mówić ludzie, którzy są na wózku inwalidzkim? Ich marzeniem jest, żeby chodzić. Co mają mówić ludzie, którzy nie widzą? Ich marzeniem jest, jest, żeby widzieć. Co mają mówić ludzie, którzy nie słyszą? To są problemy. To są poważne problemy, a myślę, że wiele tych problemów ludzie sobie sami tworzą, tak nie obrażając, może się narażę tutaj. Po prostu jeśli mamy te podstawowe problemy, to można w dzisiejszym świecie żyć, a najważniejsza też jeszcze jest miłość w domu, żeby panowała, której nie znajdujemy najbliższych.
Jasne. To jest najważniejsze, zdrowie. Ten czas bardzo szybko biegnie i, i to zdrowie nie wiadomo, kiedy nam się tutaj wymyka czasami spod kontroli. No, chociażby nawet e, takie zwykłe jesienne przeciążenia, czy jakieś wirusowe, bakteryjne.
Tak.
Nie wiem, czy pomagasz też coś tutaj w tych kwestiach?
Też pomagam. Właśnie dobrze, że poruszyłeś ten temat, dlatego że coraz więcej ludzi do mnie dzwoni. Proszę pana, jestem osłabiona. Proszę pana, mam chyba temperaturę, nie mogę wstać z łóżka. Proszę pana, boli mnie bardzo głowa. To są najczęstsze objawy.
Trochę, można powiedzieć, trochę grypowe, które nas atakują. A nawet jak nie ma tej grypy, to znowu jakieś wiruski znowu nas atakują. Nieprzypadkowo, mili Państwo, mówię tu często, że to nie jest nasza planeta, że my pochodzimy na pewno z gwiazd. Bo od powstania ludzkości my ciągle, ciągle chorujemy. I, i gdybyśmy poszli na ślepo do każdego domu, to na pewno, może nie na siłę, ale wielu ludzi by się skarżyło na wszelkie bóle głowy, kręgosłupa czy inne części ciała. Dlatego też warto szukać pomocy. To nie jest wstyd, że ktoś do mnie zadzwoni, czy do uzdrowiciela. To, że jestem bezpłatny, to nie znaczy, że jestem gorszy od tych płatnych. Po prostu taka jest moja filozofia życia, taką sobie obrałem. I wiadomo, że przyjdzie ten moment, że kiedyś trzeba będzie zejść z tego świata, ale zawsze sobie powiem, że starałem się pomagać ludziom, dawałem siebie wszystko, pomimo, że niektórzy to lekceważą, bo są, muszę powiedzieć z przykrością, nie, takie, trudno mi tłumaczyć te różne telefony, które dostaję, ale w większości ludzie dziękują, cieszą się, odwiedzają mnie. Teraz niedługo będę miał bardzo ciekawych gości, którzy chcą ze mną chociażby porozmawiać, skąd mam te zdolności, jak to się rozpoczęło, a najważniejsze jest tutaj cel. Po prostu jeśli ja mam cel, a jeden z moich głównych celów jest pomaganie ludziom. I to mnie tak dodaje mi większych sił, bo poprzez cel rozpycham na boki te niedobre myśli, które nas ciągle, ciągle atakują. Także warto mieć cel i się nie poddawać w życiu.
Jasne, tutaj wszyscy jak najbardziej w twoją stronę ogromne podziękowania za to, co robisz. Zastanawiam się, tak sobie, wiesz, Krzysztofie, myślę, bo część widzów już się przyzwyczaiła do tego, że w czasie programu pomagasz również online. Czy i dzisiaj pojawi się jakiś przekaz energetyczny?
Tak, chociażby teraz wszystkich Państwa, którzy nas teraz słuchają, którzy chcieliby być wzmocnieni, którzy potrzebują tej pomocy, teraz poproszę wszystkich Państwa o minutową ciszę, patrząc na mnie, jak twierdzi siedemdziesiąt procent pań, dostają większej siły. Także poproszę teraz o ciszę minutową. Dziękuję Państwu tutaj za cierpliwość i uwagę i proszę wszelką wiedzę, którą przekazuję, proszę przekazać innym. I byłbym bardzo tutaj zadowolony.
A jeśli można, tutaj przypomnę mój numer telefonu pięćset trzydzieści sto siedemdziesiąt sześć dwieście pięćdziesiąt osiem, pięćset trzydzieści sto siedemdziesiąt sześć dwieście pięćdziesiąt osiem.
Tutaj też ogromne podziękowania dla osób, które wspierają Cię w tym, żeby tutaj wypełnić też ten czas antenowy studia V T V, bo z przerwą, bo z przerwą, ale też cyklicznie co tydzień pojawiasz się, nagrywasz. Jest i pan Krzysztof, jest oczywiście też nasz redakcyjny kolega Jarosław Filipek, którego dzisiaj zastąpiłem, więc za to Ci dziękujemy i za to dziękujemy oczywiście tym wszystkim, którzy pomagają realizować te programy, bo wiedzą, że one, wiemy, że one cieszą się zainteresowaniem, że docierają rzeczywiście do ludzi z różnych części, na przykład Europy, tak jak powiedziałeś, czekasz teraz na gości, którzy z zagranicy będą do Ciebie zmierzać. Więc jest to, mówiąc kolokwialnie, kawał dobrej roboty i za to Tobie również, Krzysztofie, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
My, drodzy Państwo, spotykamy się znowu pewnie w następnym tygodniu. Krzysztof Malengowski, moim Państwa gościem. Tych, którzy chcą sprawdzić, którzy chcą sobie pomóc, to zapraszamy do kontaktu telefonicznego. Krzysztof Malengowski nie pobiera żadnych opłat. Oczywiście mm, z pewnością, ja tak przynajmniej uważam, jeżeli ktoś chciałby się odwdzięczyć za, za przywrócenie zdrowia, to na pewno, Krzysztofie, jest taka możliwość. Jeżeli ktoś z serca chciałby odwdzięczyć się, czy to w, nie wiem, w barterze, w jakimś produkcie, czy mimo wszystko w jakimś datku finansowym, to na pewno można to zrobić i chyba nie będziesz tutaj nalegał, że, że, że nie.
Nie, ja muszę, ja muszę powiedzieć, że tutaj z racji tej, że pomagam bezpłatnie, czasem mi przyniosą chleb, masło, a i zawsze się pytam jedno słowo, czy to jest od serca, bo nie ma przymusu. Tak, jest to, proszę pana, od serca. A dzięki temu, że jestem na emeryturze, mam trochę więcej czasu niż osoby pracujące. No i mam stały dochód pieniężny z emerytury. Jaka jest, taka jest, ale mam z czego żyć i z tego się cieszę, a najbardziej się cieszę z tego, co ludzie piszą o mnie i niech tak pozostanie.
Krzysztofie, czy potrzebujesz też czegoś? Czy są jakieś rzeczy, mm, których potrzebujesz?
Na tą chwilę nie potrzebuję, tak, ale dziękuję za dobre słowa i, i jeśli ktoś z Państwa nas teraz słuchający będzie chciał mnie odwiedzić, zawsze drzwi będą otwarte. Nie, może być czasem się zdarzyć, że telefon jest zajęty, mam ten zwyczaj, że odzwaniam albo piszę es em es a, proszę zadzwonić później. No i muszę powiedzieć, że czasem do mnie się zaczyna ustawiać kolejka na schodach, tak powiem szczerze, która, tutaj ludzie są ciekawi I tutaj moje osoby pytają się, a kto pan jest? No mówię, przepraszam, można y, mnie też posłuchać w telewizji V T V jeden, która zaprasza nie tylko mnie, ale bardzo ciekawych uzdrowicieli, którzy przekazują energię, a przede wszystkim jest, są to osoby o otwartych umysłach, których nam potrzeba w obecnym społeczeństwie.
Ja się zastanawiam, Krzysztofie, co na to sąsiedzi, kiedy takie kolejki pod twoimi drzwiami są ustawione.
No tak, sąsiedzi, dzisiaj powiem tak ogólnikowo, ludzie żyją własnym życiem, że tak powiem, i tak i to im na, nie przeszkadza, bo myślę, że trochę sąsiedzi mnie lubią pewnie ładnie, do, do tego stopnia, że się uśmiechają, mówią słowo dzień dobry, ja im mówię do widzenia i zawsze się też pytałem, a może coś panu, panie Krzysztofie, potrzeba, tak? Staram się, żeby i, i te osoby, które czekające były bardziej w godzinach rannych, kiedy na przykład albo trochę na, moi sąsiedzi, powiem, nie chcę ich obrazić, że śpią, że tak powiem, trochę dłużej, tak, co pośpią, a ci, co idą do pracy, przyjdą o czternastej, piętnastej, także też o tym pomyślałem, żeby to niczemu nie przeszkadzało.
Krzysztof Malengowski, moim Państwa gościem. Tobie bardzo dziękuję. Dziękuję również Państwu.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w kolejnym programie.
Dziękuję serdecznie.